Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże. Spotykamy się szybciej niż po tygodniu. Postanowiłem, że postaram się przynajmniej, może nie zawsze mi się to uda codziennie, ale żeby częściej spotykać się z wami tutaj, żeby dzielić się Słowem Bożym. Myślę, że ten czas Wielkiego Postu wyjątkowy, kiedy rzeczywiście doświadczamy takiego wyjątkowego też postu od naszej obecności na Eucharystii, uczestnictwa w liturgii, gdzie tylko za pomocą mediów większość z nas uczestniczy w różnych nabożeństwach i w liturgii mszy świętej. A Słowo Boże jest nam potrzebne. Ono jest tym, co nas karmi. To Słowo Boże jest tym, co nas niesie. To Słowo Boże jest tym, co pozwala nam odpierać pokusy, stawać twardo na nogi i iść naprzód. Dlatego pozwólcie, że rozważymy dzisiejszą Ewangelię. Króciutko dzisiaj, nie będę się rozgadywać w te dni powszednie. Chciałbym, żebyśmy mieli jakieś światełko, które każdy z nas indywidualnie będzie rozważał to słowo, żeby ono pracowało w nas. Ja chcę zasiać jakiś tam punkt do rozważań. Warto, żebyśmy zwrócili sobie też na to uwagę, że nie ma przypadków, że Słowo Boże, ono nigdy nie jest przypadkowe. Ktoś ustanowił ten katalog czytań, ten kanon czytań mszalnych dawno temu, ale to nie jest przypadek, że dzisiaj dostajesz to słowo. W twojej sytuacji, w takiej, jakiej się znajdujesz, w sytuacji twojego życia, twojego kraju, sytuacji twojego serca, twojej duchowości. Przeczytajmy fragment Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do mieszkańców Nazaretu: Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, tak, że wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kilka rzeczy, które mnie uderzają w tym tekście. Pierwsza.
Wiele było wdów podczas suszy w Izraelu, a Eliasz został posłany tylko do wdowy z Sarepty Sydońskiej, do poganki. Żadna wdowa w Izraelu nie doświadczyła takiej łaski. Żaden trędowaty nie został oczyszczony w Izraelu za proroka Elizeusza, tylko poganin, Syryjczyk Naaman. Dlaczego to mnie mocno uderza? Ta susza, która w Izraelu trwała przez 3 lata i 6 miesięcy. Dużo, prawda? Trochę mi przypomina naszą sytuację dzisiejszą. Może to nie jest susza, ale i może nie trwa 3 lata, ale czujemy się jak właśnie tacy wystawieni na próbę, może czasami pozostawieni przez Pana Boga, porzuceni, że nawet prorok do mnie nie przychodzi. Mogę tego nie rozumieć, mogę nie wiedzieć, co się dzieje, mogę czuć się czasami zbity z tropu, zdezorientowany. Ale do kogo Bóg posyła proroka Eliasza? Do poganki. I tak sobie pomyślałem dzisiaj, rozważając tę Ewangelię, że może to jest czas, w którym Pan Bóg chce dotrzeć do pogan. Może Pan Bóg chce poruszyć serca tych, którzy się pogubili, którzy utracili wiarę lub w ogóle w Niego nie wierzą. Jest takie powiedzenie, jak trwoga to do Boga. I rzeczywiście wiele osób w takich sytuacjach częściej sięga po modlitwę, prosi o modlitwę, nawraca się. Nie mówię, że Pan Bóg to zesłał po to, żeby nawrócić niewierzących, żeby się mścić na kimś i tak dalej. Po prostu to się wydarzyło. To, co nas dzisiaj spotyka, to się po prostu wydarzyło. A Pan Bóg potrafi ze wszystkiego wyprowadzić dobro. I jeżeli nawet jedna osoba dzięki temu przybliży się do Pana Boga, to powinniśmy wszyscy jako ludzie wierzący radować się i modlić się o to. Do tego nas zachęcają biskupi, papież Franciszek, żebyśmy codziennie modlili się o nawrócenie też. Zobaczcie, nie tylko o zaprzestanie epidemii, ale o nawrócenie. O to, żeby ludzie się nawrócili. Niech to nam towarzyszy. Może to trudne doświadczenie, ten post wyjątkowy, który przeżywamy w tym roku, przyjmijmy go z taką miłością i z taką intencją, żeby nie jedna wdowa z Sarepty Sydońskiej i nie jeden Syryjczyk Naaman doświadczyli Bożej łaski, nawrócili się i żyli.
Czy potrafię to przyjąć, co mnie spotyka? Ziomkowie Pana Jezusa w Nazarecie nie potrafili tego przyjąć. Oburzali się, wyprowadzili Go na stok góry, chcieli Go zabić. A Jezus, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. I to, co jest piękne, zobaczcie, że Jezus na nich nie krzyczy, Jezus nie oburza się, po prostu odchodzi, przyjmuje w pokorze to, że został odrzucony. Jezus mnie uczy takiej postawy, przyjmować w pokorze wszystko. Wszystko jest łaską, mówi święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Więc niech to nasze doświadczenie, które przeżywamy dzisiaj, zaowocuje pięknem, łagodnością, miłością, pokorą, posłuszeństwem, oddaniem, służbą, wszystkim, o czym marzymy i czego pragniemy dla siebie i dla innych. Wystarczy chcieć. Wystarczy przyjąć w pokorze. Niech Jezus, który nie buntuje się i nie krzyczy, będzie dla nas w tym czasie umocnieniem, abyśmy i my potrafili trwać przy Bogu w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Wykorzystywać taką chwilę, taką sposobność, jaką mamy. Może to jest okazja, abyśmy w naszych domach siebie nawzajem na nowo poznawali, abyśmy częściej ze sobą rozmawiali. Niech Chrystus nas umacnia w tym. I pamiętajcie, On jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Po prostu czasami Go możemy nie zauważyć, a może po prostu czasami to my próbujemy Go wyrzucić z naszego miasta. A On wtedy nie buntuje się, tylko odchodzi. Obyśmy nigdy nie wyrzucili Jezusa poprzez nasz bunt, poprzez nasze myślenie, wydawałoby się, że lepsze, ważniejsze, piękniejsze, bardziej wiarygodne. Obyśmy nigdy nie wyrzucili Jezusa. Abyśmy potrafili przyjmować to, co jest tu i teraz, tak jak On przyjął rzeczywistość w Nazarecie. I chociaż oni Go nie przyjęli, On też ich zbawił. I tego zbawienia wam życzę. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Z Bogiem. Do zobaczenia.